No i moi drodzy, wyruszyłem na styczniowe poszukiwanie puszek. Oj, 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 trochę mu ciężko w tym śniegu. Trzeba na dwójce cisnąć. Jeszcze przymarznięte. Ale ja tu na razie nic nie widzę, żeby jakieś puszki były. A Big Baszek pusty, no. No jest pusto, moi drodzy. Piękna pogoda. Lekki przymrozek. <laughs> Znaczy przymrozek, lekki mróz. No nie ma nic. No ale jak będzie, jak tu autem nie wjadą, no to faktycznie jedynie jaki rowerzysta albo pieszy. Zobaczymy, coś tam leży. Wezmę tego śmiecia, nie będzie tu leżał. A puszek jak nie było, tak nie ma. <clears throat> Dobra, odezwę się później. Jest tak, moi drodzy. A się kopci. Moi drodzy, ja nie wiem, jak ja wcześniej jechałem, ale mamy pierwsze puszki do Big Baszka. Jedna i druga. Gumowioki są, gumofilcoki, także moi drodzy, zasilamy Big Baszka. Moim celem jest uzbierać dwa Big Baszki w roku, ale chyba będę musiał podwoić akcję, bo jedno weekendowe to wychodzi dziewięć miesięcy, no osiemnaście miesięcy by wyszło na dwa Big Baszki. Pasowałoby podwoić, soboty i niedzieli, niedzielę jeździć, ale kurczę, to też nie takie łatwe, bo by trzeba było gdzieś szukać nowych miejscówek. No, no tak, no. Zobaczymy. Jest, moi drodzy. Jestem dzisiaj przygotowany, mam reklamóweczkę. Kurczę, z nosa mi leci, że się tak brzydko wyrażę i niekulturalnie. No ale jest mróz. Jest mróz. No i jazda tutaj na takim otwartej przestrzeni daje po, po twarzyczce. No ale co? Dwie? Zobaczymy tam dalej. Tam się zatrzymam.
Ale moi drodzy, no mamy dwie pierwsze puszeczki do Big Baszka. Dobra, dalej nie idę, bo ciężko się idzie. Tutaj nie widać, żeby coś było. Dobra. Idziemy. Rzeczka sobie płynie rowikiem. To jest dobrze. Ale fajna zimoszka. Kurczę. O. Kurde no. Ale tu pięknie. Spacerek taki sobie po lasku. <laughs> Fantastycznie. Fantastycznie, moi drodzy. Sorki, że tu dotknąłem kamerki. Nie wiem, jak ona tam łapie. Jeszcze tu kawałek przejdę. O, i zobaczymy, zobaczymy. No nie wiem, przeoczyłem. Dobra. Przejadę kawałek i zobaczymy, czy będzie coś jeszcze, czy nie będzie nic. Odezwę się za chwilkę. A śmiecić to potrafią. Dobra, wrzucę to do reklamówki, bo tu leży puszeczka. Ale coś mało puszek z tego jest. O, widzisz. O, chyba do buta mi śnieżek wpadł. Bo powiem wam, ciężko się jeździ po tym. Nie dość, że się ciężko chodzi, jeszcze ciężko się jeździ, a bieżnik... Przecież tu już prawie bieżnika nie ma, no to jak to ma? No tu troszeczkę lepsze, ale też z przodu to jest ładny bieżnik. To się ma w co wgryźć. A tak to kurde ciężko. Zobaczymy, czy tam wjadę pod tą górkę i tam przejdę, jeszcze poszukam. A tutaj coś jest, czy to drzewo? Dobra. Ciężko, bo ten śnieg taki mokry jakby i trochę jeszcze przymarznięty. Także dobra, jadę tam. No i mamy. Jechałem w tamtą stronę i nie zauważyłem. No, nie wierzę. Pięknie. I do Big Baszka. I do Big Baszka. Pięknie, pięknie. To jest coś niesamowitego, moi drodzy. I kolejne kilogramy, może nie kilogramy, na razie gramy, znikają tutaj z tego jakże pięknego przyrodniczego krajobrazu. Ale mi ktoś niespodziankę zrobił. Już pogniecione puszeczki do Big Baszka. Dziękuję bardzo. Oby więcej. No i tak, moi drodzy, parę puszeczek. I tutaj też jest jedna puszeczka. Także jest fajnie. Na razie.